Oh, yeah! Ale pocisnąłem, jak się skradłem, jak taki ninja, taki cygan. Oh, yeah! Hej, hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Feo, witam was oczywiście, jak widzicie, w Battlefield cztery, aby zróżnicować trochę ma- materiały na moim kanale, bo ostatnio nagrywaliśmy sobie trójeczkę, to teraz postanowiłem, że wrócimy do czwóreczki. Postaram się tutaj coś ugrać, chociaż powiem wam szczerze, że dawno nie grałem w czwórkę, więc trochę odzwyczaiłem się od tego systemu rozgrywki. Gramy sobie dominację w trybie hardcore na mapie... Niech ja sobie przypomnę, co to jest za mapa. A, Operacja Blokada. Na polskim serwerze. Oh, yeah! Ale pocisnąłem, jak się skradłem, jak taki ninja, taki cygan. Już niezła akcja na sam początek. Widzę, że przeciwnicy od punktu C przejęli punkt C i chcieli się tam trochę skampować. Oh yeah! Widzieliście to? Jaka kosa, ja nie wiedziałem, że tak potrafię grać. Takie kosy, kurde, masakra. Widzicie, może mnie nie doceniacie, ale jaki skill.
Uwaga, straciliśmy cel Bravo. Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Może wyjdzie ciekawy materiał z tego. Dobra, jak widzicie, mam zamontowaną jeszcze dodatkową optykę, która chyba mi się tutaj nie przyda. Chociaż może sobie ją zamontuję. Dobra. Ogarniemy się, nie sprayujemy z takich karabinów. O fuck. Się zablokowałem. Z takich karabinów nie ma co sprayować. One są bardziej dobre na krótki, na bliski dystans.
Ale jedziemy, kurde, po całości, słuchajcie. Kosiarę tutaj robimy, zaraz będę pierwszy na topie, będę, zobaczycie. Do place'y topowe.
Cel Charlie zneutralizowany.
Dzisiaj sobie chciałbym może troszkę porozmawiać, jak w ostatnim odcinku, na jakiś tam temat. Chociaż nie wiem, czy mi to się uda. O kur... <laughs> Poszły, kurde, granaty we mnie, ale zaliczyli mi asystę. O fuck. Jak możecie zauważyć, będzie to dynamiczna akcja, więc nie wiem, czy mi się uda coś tam z wami porozmawiać. Ja chciałbym,
Straciliśmy cel Charlie.
ponieważ fajnie się gra i gada, lecz czasami może być to niemożliwe. Kur... O fuck! Jak mi wyskoczył.
Cel Alfa został przejęty.
Medyki by się przydały. Dobra, idę kampę likwidować. Shit, chociaż mam mało życia.
Zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Dobra, dajcie tu jakiegoś medyka. Sporo nas w jednym miejscu, to niedobrze, trzeba będzie się rozdzielić. O kurde! Na spontana widzę, że jadą. Walą granatami.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Na ślepo. O fuck. Przy kampie się, słuchajcie. Bo jednak nie. Jednak się nie przy kampie, to trochę głupie wyjście z takiej sytuacji.
Cel Charlie został zneutralizowany. Cel Charlie pod kontrolą.
To jest bodajże na trzysta ticketów, także runda będzie dosyć krótka, szybka i dynamiczna. Yy. Pasowałoby wbić się na B. A ktoś kampuje. O, w dupę! Z której strony on strzelał?
Dwa punkty, trzy punkty nam przejęli. Wszystkie punkty należą do przeciwnika. Niedobrze, nieźle nas pojechali. Też walą na ślepo granatami. Widzę, że taka sama taktyka z obu stron. Bardzo dobrze ścianę tutaj rozwalili.
Alfa zneutralizowany.
Można się lekko przykampić i zlikwidować wrogów nacierających od punktu A. Dobra. Żyjecie? Żyjecie. Macie amunicję. W nagrodę. Otrzymałem awans! czterdziesty chyba pierwszy albo czterdziesty, czterdziesty pierwszy level. Już sobie powoli wbiłem. Generalnie słuchajcie, z takich tematów typowo podchodzących pod audiologa, to myślałem sobie nad zmianą na moim kanale, jeśli chodzi o tematykę. Znaczy się tematyka będzie wraz typowo gamingowa, ale zmienią się takie jakby gatunki gier, które będę prezentował. Tutaj sobie już rozpisałem to, wybaczcie, że na kartce, ale jakoś no wszystkiego by nie szło spamiętać. Generalnie chciałbym zaprzestać yy, nagrywania takich dłuższych serii, nie wiem, tam po trzydzieści odcinków, dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej, ponieważ stało się to już dosyć monotonne, a po drugie nikt tego praktycznie już nie ogląda, bo stało się to niezbyt ciekawe. Także pomyślałem sobie, gdyby tutaj nagrywać więcej multiplayerów, więcej takich gierek typowo niezależnych, ale niestety to wiąże się z tym, że będzie mniej filmików na kanale, ponieważ chciałbym się tutaj postarać bardziej profesjonalnie to wszystko montować, żeby ten film wyglądał w miarę ciekawie, audiowizualnie, wiecie. Takie bajery, przerywniki, cięcia i tak dalej, i tak dalej. Wycinki śmiesznych momentów. Także póki co chyba zawiesimy sobie serię ze Spec Ops The Line, ponieważ nie jest zbytnio oglądana. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy wraz z Assassin's, z Assassin's Creed Brotherhood chciałbym jeszcze ukończyć, bo te gry są mega ciekawe i chciałbym je skończyć w stu procentach.
Cel Alfa zneutralizowany.
To wam mogę obiecać. I oczywiście więcej Battlefield trzy, Battlefield cztery. Jakieś inne multiplayery mogę również nagrywać, jak mi napiszecie w komentarzach, co z chęcią byście obejrzeli. Oj, padłem od kampera. Kamper niestety. O fuck. I oczywiście więcej streamów na Twitchu. Link oczywiście w opisie, możecie dać tam followa, od razu będzie wam przychodziło na maila, kiedy streamuję. Tak więc jeśli o to chodzi, to nie ma problemu. Jest jeszcze wtyczka, która nazywa się Feo Live.
Uwaga, cel Charlie został utracony.
Czy tam livestream, już nie pamiętam dokładnie. I ona ma za zadanie wyświetlanie wam na bieżąco, kiedy streamuję w przeglądarce. Będzie wam się wyświetlał komunikat, bodajże na pulpicie, jak macie odpaloną przeglądarkę. I trwa livestream na moim kanale Twitch.
Alfa został przejęty.
Także bardzo ciekawe rozwiązanie, polecam i wygraliśmy. Zobaczymy, jaka mapka. Golmud Railway, czyli to będzie linia kolejowa Golmud. Też dominacja. Chyba sobie jeszcze nagramy, bo ten odcinek wyszedł bardzo krótki. Także widzimy się za chwilę na dominacji. Hej, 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 witajcie ponownie. Niestety nie nagrałem początku tego meczu, ponieważ zorientowałem się, że nie nagrywa mi po prostu komentarza.
Zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Oj, mnie zabili od razu. Mam wynik cztery do czterech już właściwie, bo mnie zabili teraz. Także u mnie jest to standard, że zabicia jak i zgony równają się sobie. Jest to oczywiście linia kolejowa Golmud. Znów dominacja. Dobra, rzucę na ślepo granat. Nic tym nie zdziałałem chyba. Tylko rozwaliłem coś. Tu muszę uważać, bo położyłem Claymora. Jako że jest to tryb hardcore, więc mogą być problemy z Claymorami. Bo Claymore w trybie hardcore działa tak samo na przeciwników, jak i na naszych. Jak i na mnie oczywiście. Mogę sobie wdepnąć w niego i po prostu wybuchnie mi w twarz. A tego bym chciał uniknąć. Wracając do mojej dyskusji na temat zmian na kanale, chciałbym jeszcze Ktoś tu chyba kampuje. Dobra, nie żyje. Chciałbym jeszcze wprowadzić nową serię, tak jakby serię, która będzie nazywała się Moja Biblioteka Gier. Krótko mówiąc, będę wybierał dowolną grę z mojej biblioteki, a jest ona bardzo, bardzo duża. I będę nagrywał z niej prezentację. Taką do trzydziestu minut maksymalnie. Nie wnikając w fabułę, nie wnikając, nie spoilerując tutaj żadnych etapów gry. Myślę, że to będzie dosyć ciekawa seria. Mm. Do tego jeszcze Funny Moments. Już pierwszy odcinek wypuściłem bodajże tydzień temu, więc możecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Swoje sugestie oczywiście możecie wypisywać w komentarzach.
Do wszystkich, cel Charlie został zneutralizowany.
O fuck. Żryj granat, cyganie. <laughs> Ale pojechałem ładnie. Zawsze, po prostu zawsze, jak giniecie, czujecie, że zaraz zginiecie, to wypuśćcie granat przed siebie. Ups, zaraz padnę. Tu ktoś siedzi na górze. Perfidnie siedzi. A, fuck. Mówiłem, że siedzi gościu. Hmm, na kanale jeszcze powrócą gry darmowe, także nie martwcie się o to. I zawalił się jakiś budynek. Bardzo dobrze, mniej kamperów. Popieram niszczenie takich budynków.
Właśnie straciliśmy cel Charlie.
Snajper.
Kontrolujemy cel Bravo.
Jak nic, snajper. Jak nic, po prostu sobie siedzi tam gdzieś i kampuje. Ja to słyszę po prostu, ja już to czuję. Takie doświadczenie mam w tym Battlefieldzie.
Cel Charlie zneutralizowany.
Dawno w sumie z wsparciem nie grałem i idzie mi powiedzmy w miarę. Zawsze walę sprayem, nie wiem czemu.
Cel Alfa pod kontrolą.
Powinienem strzelać mniej więcej tak. Dobra. Dam tu chyba Claymora. Boję się o swoje zdrowie, to niech siedzi. Granata! Do swoich granata? Ja ci dam. O fuck! Nie wiedziałem, że oni tam się skampują. Po prostu tego nie wiedziałem.
Także jeśli wam się spodoba taka zmiana dosyć istotna na moim kanale, to dajcie znać w komentarzach. Każdy komentarz jest fajny. Lubię czytać komentarze, także miło by było, jakby jakiś się pojawił. No i wygramy i tak. I tak wygramy. Chyba. Mogą nas jeszcze pocisnąć, ale to tak... Tak mega mocno mogą nas pojechać jeszcze w sumie. Więc na razie nie ma co zachwalać
Cel Charlie został zneutralizowany.
tej rozgrywki.
Cel Charlie pod kontrolą.
Tam nikogo chyba nie ma. W tych krzaczorach. Nikt jeszcze nie zgłupiał, żeby tak kampować. A z pistoletu dostałem, dzięki. No i kurde, padłem znowu. O, nie można używać granatników z tego co widzę. Całkiem dobry serwer. Ups. Kurde, no za późno zareagowałem. siedemnaście do dziesięciu. Nieźle.
Uwaga, cel Alfa zneutralizowany. Uwaga, cel Alfa jest pod naszą...
No. A! Kurde, jeszcze go zdjąłem. To jest dobra taktyka, rzucajcie granat przed zgonem. Zwłaszcza może sobie zamienię granaty, słuchajcie, wezmę sobie V czterdzieści mini, one są mniejsze i można je nosić aż trzy w ekwipunku. I lecą zdecydowanie dalej niż to normalne. Spierdzie... What? Nie udało mi się spieprzyć. Serio, torba lecznicza. Jak można zabić swojego taką paką? Serio? Nieźle. Nowe możliwości odkrywam w tej grze.
Cel Bravo został przejęty.
No jakim cudem, kurde. Z każdej strony obeszli, czy co? Nie no, już ich pojedziemy teraz. Drugie zwycięstwo zaliczymy. Tacy zdolni jesteśmy, nasz, kurde, ten, nasz team. A kurde, musiał mnie zdjąć. M sześćdziesiąt. To jest też dobra broń. Nieźle ciśnie. dwa procent zdrowia mu zostało. Tu na pewno są. A to nasi. To witam panów. Ale w nóżki dostał. Następny, następny. Tak.
Cel Bravo został zneutralizowany.
Obrzucam to granatami jeszcze, patrzcie. Jakie paki poszły.
Przejęliśmy cel Bravo.
Patrz kurde, jak to lata. Mówiłem wam. Te granaty mini są super. One latają po całym polu bitwy. A, wbili się już. Nieźle. To nie wiem, co tu lecieć chyba. Pójdę se na B. Pod koniec to już nawet nie mam co się wysilać. Trzy tikety. Ups. Groźna muzyczka. Jak nas pojadą w tym momencie, to już chyba padnę. Padnę normalnie na twarz tu. A, wygraliśmy, yeah! Udany mecz, ciekawa runda. Rozwaliliśmy całą mapkę. Wszystko poszło się pieprzyć, także ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, wiecie co robić. Serdecznie was pozdrawiam i do zobaczenia po raz kolejny na polu walki. Trzymajcie się. Cześć.
Entertain us, I'm stupid and contagious.